Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. E, Dzisiaj kolejny film z Zero to Hero. E, Jest to trzecia część e, od tej odsłony. Tak jak widzicie na miniaturze pewnie już zauważyliście, że udało nam się wbić V I P-a siódmego. Zajęło nam to dziesięć dni, w sumie siedem. Udało mi się go właśnie wbić po dziewięć, po dziewięciu dniach, przepraszam, nie po siedmiu. Po dziewięciu dniach, totalnie free to play. Będę to utrzymywał tą serię dalej free to play ze względu na to, że po prostu większość z Was zdecydowała, żeby tutaj po prostu nie inwestować żadnej gotówki, nie kupować żadnych pakietów, będziemy tutaj cisnęli dalej bezgotówkowo, że tak powiem. Okej, co tutaj się zmieniło u mnie? No to wiadomo, otwieramy skrzynię. Pojawiły się tutaj już w nagrodach, w złotych skrzyniach pojawili się nowi dowódcy: Juliusz Cezar, Fryderyk, Karol Młot, Cyd Waleczny oraz zbieracze Mehmet, Ragnar. Ja prawdopodobnie będę polował na Karola ze względu na to, że chciałbym tutaj pograć na początku piechotą. Piechota tutaj będzie jak najbardziej spoko wyborem ze względu na to, że nigdy nie zaczynałem piechotą. Od razu na poprzednim, na moim głównym koncie grałem kawalerią, więc chciałbym tutaj spróbować czegoś innego. Myślę, że w przyszłości, jak tutaj wszystko będzie grało tak jak gra, no to pewnie tych dowódców piechoty zamienimy na jednostki oblężnicze i będziemy tutaj grali na dystans, tak? Ale to zobaczymy, to jest daleka przyszłość. Czy to tutaj, jeśli chodzi o punkty akcji, no to za wiele się nie zmieniło. Staram się tutaj robić tych barbarzyńców, ponad sześćset zwycięstw. Tak jak widzicie, siłę też tutaj udało nam się zwiększyć. Mamy ponad pięćset tysięcy, więc super progres. Jeden, jedna osoba mnie próbowała tutaj zaatakować. Mamy tutaj kilka tysięcy punktów zabić. No to nie jest jakoś mega dużo, nie, jakoś mi nie zależy tutaj na tym, nie chcę się tutaj po prostu wytrzebać z wojska. Jeśli chodzi o budynki, no to wiadomo, cały czas ciśniemy. Staram się teraz tutaj podbić targowisko, ze względu na to, że targowica tutaj razem z murem mnie trzyma. Gospoda tutaj, w sumie możemy teraz gospodę już tutaj podbić. Puścimy mur, więc dwadzieścia godzin. Okej, dwadzieścia godzin, jeśli chodzi o mur. Jeśli chodzi o rozpraszanie mgły, to jest ciężki temat ze względu na to, że po prostu nie chce mi się tego robić, jest to strasznie męczące i nudne, ale staram się też tutaj w miarę jakoś to progresować. Mam czterdzieści pięć procent, więc praktycznie połowa już za nami. Myślę, że nie zdążę całej rozproszyć ze względu na to, że nie chce mi się tego po prostu robić.
Fajnie by było to zrobić, ale nie będę jakoś tutaj się mega nad tym skupiał. Jak widzicie, już staram się też walczyć na trzy marsze, ze względu na to, że chcę też te punkty akcji wykorzystać w każdego dnia, za każdym razem. Staram się tutaj schodzić z, z tych punktów akcji w miarę możliwości czasowych oczywiście, bo tak jak wiecie, nie gram tylko tutaj na jednym koncie i muszę też dbać o swoje główne konto. Jeśli chodzi o ekspedycję, no to stoimy dalej na dwudziestym poziomie ze względu na braki wojska. Myślę, że to się pewnie zmieni niedługo. Chciałbym wbić jak najszybciej ten czterdziesty poziom, żeby otrzymać te dwa tysiące klejnotów dodatkowo, bo to naprawdę by nam pomogło, jeśli chodzi o V I P a. Podbić tutaj tego V I P a troszkę ba-, bardziej. Wiadomo, że nie, nie dałoby nam to V I P a ósmego, aczkolwiek ten, te dwa tysiące klejnotów po prostu wspomogłoby ten budżet, jeśli chodzi właśnie o wbijanie tego V I P a. W kanionie zmroku, no to tak jak widzicie, różnie tutaj jest z tymi wygranymi. Jakoś na tym się sk-, nie, nie skupiam szczególnie. Bardziej mi zależy właśnie na tym, żeby zejść z tych punktów akcji. Tutaj odbieram cały czas te misje. Staram się też tutaj robić te daily questy. Też jeśli jesteście nowymi graczami i to oglądacie, starajcie się za każdym razem codziennie robić tutaj te daily questy, ze względu na to, że tutaj są super nagrody tak naprawdę, bo masz, macie tutaj sto klejnotów, złote klucze, tutaj różne, o-, oczywiście oprócz tego są rzeźby epickie, więc też fajnie. sto punktów do regeneracji, jeśli chodzi o punkty akcji po prostu, więc fajna opcja. Fajna opcja dla początkujących, dla starych graczy, dlatego warto po prostu te daily misje robić, nie odpuszczajcie tego. One nie są trudne, wystarczy po prostu parę rzeczy zrobić i to naprawdę samo się w ciągu dnia zrobi, więc nie odpuszczajcie tych misji. Ja ich nie odpuszczam, przynajmniej na tym koncie i na moim głównym. Jeśli chodzi o farmy, no to to jest szczerze mówiąc bez różnicy. Jeśli chodzi o dowódców, no to Lochar. Lochar tutaj, ja w niego tutaj inwestuję bardzo mocno. Inwestuję tutaj w Lochara, bo chcę, żeby on mi tutaj sprawiał pomoc, jeśli chodzi o zabijanie tych barbarzyńców. On jest naprawdę dla mnie tutaj ważny. Teraz pójdziemy tu w drzewko, jeśli chodzi o łowcę trofeów, ze względu na to, że mamy tutaj dodatkowe paczki z surowcami za każdych zabitych barbarzyńców. To jest bardzo fajna opcja na początku i w sumie w, w dalszych etapach gry warto właśnie tutaj zainwestować w tego Lochara jak najszybciej. Inwestuję też ze względu na to, że on ma tutaj premię do doświadczenia. Inwestuję w niego właśnie tutaj wszystkie te epickie te fioletowe rzeźby epickiego dowódcy, ze względu na to, że chcę jak najszybciej osiągnąć te siedemdziesiąt procent premii do doświadczenia, bo to naprawdę mi pomoże zdobywać tutaj poziomy na tych dowódcach, którzy będą mi potrzebni w polu lub do zbierania, bo na razie tutaj, jak widzicie, nie inwestuję w zbieraczy, staram się tutaj wymaksować w miarę możliwości tych dowódców do farmienia barbarzyńców, bo jednak barbarzyńcy na początku są tutaj dostępni dla nas, w późniejszych etapach też są dla nas dostępni, ale chodzi mi bardziej o to, żeby te punkty akcji schodziły jak najszybciej, żebym ja też tutaj nie musiał siedzieć nie wiadomo ile czasu na tym koncie, bo widzicie, że naprawdę bardzo długo się wraca tutaj do miasta, ze względu na to, że też badania są niskie. Właśnie, jeśli chodzi o badania. Badania tutaj e, idziemy aktualnie w skórę, w skórzaną zbroję. Robimy tutaj pod łuczników, ze względu na to, że i tak trzeba wszystkie te jednostki odblokować. Dopiero będziemy się tutaj martwić, których wybrać. Pewnie wybierzemy piechotę, tak jak wspominałem, że będziemy tutaj grali piechotą, a tak naprawdę to już te kolejne etapy to już nie są istotne na ten moment. Jeśli chodzi o technologie gospodarcze, no to staram się też tutaj w miarę możliwości robić te badania, ale to wiadomo, na samym początku ciężko jest wszystko naraz ogarnąć, tak? Lucernę, no to szósty poziom, staram się też tutaj te misje wszystkie robić w miarę możliwości. Tak jak widzicie, siedemdziesiąt dwa tysiące z dwustu siedemdziesięciu, więc może mi się uda w te dziewiętnaście dni tutaj wyszkolić te dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Nie wiem, jak mi się uda tutaj ze zbieraniem surowców, bo dwadzieścia milionów. Cele dnia, no to raczej się uda, pokonaj oddziały barbarzyńców, to spoko. Fortów nie robię ze względu na to, że mój sojusz jest jakiś po prostu e, chyba nieżywy, ze względu na to, że gramy w innych strefach czasowych, tak mi się wydaje. Będę musiał się zastanowić nad sojuszem jakimś innym, ale na ten moment zostaję tutaj ze względu na to, że po prostu mają w miarę takie rozsądne wymagania i nie muszę tutaj nie wiadomo czego robić. Fajnie właśnie, że mam te pięćset tysięcy, bo już jest zwiększony limit w moim sojuszu do czterystu pięćdziesięciu, więc mam te sto tysięcy jeszcze około przewagi, tak, tego limitu, do którego tam będę musiał potem jakoś w miarę szybko awansować, żeby mnie po prostu nie wyrzucili z tego sojuszu. Pojawili się również u mnie barbarzyńcy na poziomie trzynastym. Ja staram się w sumie zabijać wszystkich, jakoś szczególnie mi na tym nie zależy, ze względu na to, że mam nadal słabe marsze, tak? I tutaj zabijanie tych trzynastych poziomów jest dla mnie już troszkę wymagające. Więc skupiam się w sumie na wszystkich, jakich spotkam, ze względu, tak jak wspominałem wcześniej, żeby wykorzystać te punkty akcji, które tutaj mamy. A teraz możemy tutaj w sumie puścić już ostatnie trzy oddziały na tych barbarzyńców, ze względu na to, że i tak już punkty akcji mi się skończyły.
Ok, a jeśli chodzi o V I P a, no to mamy już osiemnaście tysięcy z trzydziestu pięciu. Jeśli chodzi o klejnoty, no to w sumie tutaj jeszcze nie używałem tych paczek. E, w sumie to mamy już tysiąc trzysta osiemdziesiąt klejnotów już na kolejnego V I P a. Tak jak mówiłem na poprzednich filmach, nie będziemy tu inwestować w nic oprócz V I P a. Ciśniemy cały czas V I P a. Chciałbym jak najszybciej wbić, e, szesnasty poziom ratusza ze względu na, e, po prostu tutaj możliwość, e, zbudowania kuźni, e, żeby tutaj te materiały nam już, e, się gromadziły w plecaku. Wiadomo, że, e, materiały są bardzo istotne, jeśli chodzi właśnie o wy-, wy-, wytworzenie jakiegokolwiek ekwipunku, są wymagane, e, materiały. Jeśli chodzi właśnie tutaj o sklep, e, tajemniczej handlarki, staram się wykupywać, e, wzmacniacze do produkcji, e, jakieś rzeźby, e, przepraszam, nie rzeźby, tylko gwiazdy, e, do rozbijania dowódców, surowce na promocji, e, jakieś przyspieszenia, jak, e, mam tutaj w miarę możliwość po prostu zakupu przyspieszeń, staram się też je wykupywać. Nie kupuję, e, rzeczy, które są nie w promocji. Jak najbardziej pożądane są, e, tutaj gwiazdy, e, te złote, bo one są naprawdę rzadkie i jeśli chodzi o zdobywanie ich, no to na początku naprawdę jest ciężko. Jeśli chodzi o moje surowce, na ten moment w, w plecaku mam około szesnastu milionów żywności, siedemnastu milionów drewna, e, jedynie dwa miliony kamienia, e, i dwieście tysięcy złota. E, złota mam najmniej ze względu na to, że złota w sumie nie da na, na razie nie zdobywam złota, bo w sumie nie ma takich wydarzeń, żeby zdobywać te paczki ze złotem. Nie kopię na razie złota, e, ale już będę musiał zacząć ze względu na to, że tutaj, e, te badania niektóre już, e, wymagają te, tego złota i coś trzeba będzie po prostu w tym kierunku porobić. Więc myślę, że zaczniemy po prostu kopać, e, złoto, ewentualnie po prostu po-, pozbieramy troszkę, e, tej żywności, wbijemy tak po dziesięć milionów tych surowców, żeby mieć, e, jakąś tam stabilność, e, gospodarczą, e, jeśli chodzi o surowce do budowania. Ale czy mi się to uda? Nie wiem, zobaczycie w kolejnych filmach. Ok, jeśli chodzi o ten film, to będzie wszystko. Dziękuję wszystkim za komentarze, za lajki, e, za to, że po prostu podoba wam się ta seria. Jeśli, e, jesteś nowy, no to po prostu zostaw subskrypcję, lajka, komentarz i do usłyszenia w kolejnym filmie z tej serii. Cześć!